Jaki sposób trzeba zrobić, żeby wkraść się do jakiegoś tego domu w Steal a Brainrot? Trzeba mieć 7 rebirthów albo i więcej i musisz mieć tą sprężynkę i jesteś tu i tu jest kogoś baza, ale to jest tak naprawdę moja, to wtedy to wtedy się tu wchodzi i tu się wchodzi i to się klika i jak tu jest ten T T T Saur, to wtedy masz tego i się teleportujesz i wtedy wkradasz się i wtedy ten i ukradasz brainrota na przykład. To jest dobry sposób. No i to jest najlepszy sposób, żeby to zrobić. Pa, widzowie.